W zadaniu kolejnym mamy rzuty kostką. Na kostce może pojawić się jedno oczko, dwa, trzy, cztery, pięć bądź sześć oczek. No i teraz na początek my byśmy chcieli taką sytuację, że suma, czyli wynik dodawania tych wyrzuconych oczek wynosi siedemnaście, czyli na pierwszej kostce, na drugiej i na trzeciej to co otrzymamy, dodajemy do siebie i mamy otrzymać siedemnaście. No to w jakim przypadku, co na tych kostkach musi się pojawić, żeby faktycznie suma wynosiła siedemnaście? No gdyby na pierwszej kostce pojawiła się na przykład jedynka, a nawet na dwóch kostkach kolejnych dwie szóstki, no to wtedy byśmy otrzymali sześć plus sześć plus jeden, czyli trzynaście, czyli troszkę za mało. Tak naprawdę siedemnaście dostaniemy wówczas, gdy na jednej z kostek pojawi się szóstka, na drugiej kostce pojawi się szóstka, a na trzeciej kostce pojawi się piątka, bo wówczas suma sześć plus sześć to dwanaście, plus pięć siedemnaście. Czyli możemy to sobie rozrysować w ten sposób, że mamy wynik pierwszego rzutu, wynik drugiego i wynik trzeciego rzutu. Czyli tak jak zapisałam tutaj, mamy sześć, sześć oraz pięć, ale oczywiście niekoniecznie ta, te sześć oczek musi wypaść w pierwszym rzucie. Może zdarzyć się tak, że sześć oczek wypadnie na przykład w rzucie ostatnim. Czyli może być taka sytuacja, że mamy sześć, na przykład pięć oraz sześć, czyli to jest wynik pierwszego rzutu, drugiego oraz trzeciego. A może być także, że w pierwszym rzucie wypadnie nam piątka, a następnie dwie szóstki. I tu też otrzymamy sumę liczby oczek równą siedemnaście. No i to będą wszystkie trzy zdarzenia sprzyjające. Jeżeli chodzi o drugą część, no to wiemy, że ta suma oczek ma być nie większa niż sześć, czyli może być albo równa sześć, albo mniejsza od sześciu. No to co możemy tutaj otrzymać? Czyli to sobie oznaczmy jako B i tutaj tych możliwości będzie dużo więcej. No bo tak, możemy otrzymać trzy jedynki, bo jak mamy jedynkę, jedynkę i jedynkę, sumujemy je, jeden dodać jeden dodać jeden to trzy, no i mamy mniej niż sześć. Czyli pierwszy rzut to może być jedynka, drugi rzut jedynka, no i w trzecim rzucie kostką również możemy otrzymać jedynkę. Następnie mamy jeden, jeden, dwa. Wtedy ta suma będzie równa dwa plus jeden, trzy, plus jeden, cztery, czyli też suma liczby oczek będzie mniejsza od sześciu. Czyli mamy jeden, jeden, dwa, ale możemy także otrzymać jeden, dwa, jeden, I możemy także otrzymać dwa, jeden, jeden, bo tutaj ta suma także będzie równa cztery, czyli będzie mniejsza od sześciu. Następnie może być suma mniejsza od sześciu, gdy mamy jeden, jeden i trzy, bo jeden plus jeden to dwa, dwa plus trzy to pięć. No i wszystkie możliwości, czyli jeden, jeden, trzy, jeden, trzy, jeden oraz trzy, jeden, jeden. To jest wynik pierwszego, drugiego i trzeciego rzutu. Następnie mamy jeden, jeden i cztery. jeden plus jeden to dwa, dwa plus cztery to sześć, równo sześć, ale to również nas interesuje. Czyli mamy tak jeden, jeden, cztery, bo może być tak, że w pierwszym rzucie mamy jedno oczko, w drugim rzucie mamy jedno oczko, w trzecim cztery oczka, ale może być tak, że w pierwszym rzucie mamy jedno oczko, w drugim cztery i w trzecim jedno. Następnie może być jeszcze cztery, jeden oraz jeden. Taki, takie wyniki rzutów. No i co tu jeszcze może się pojawić? Może być jeden, dwa i trzy, bo trzy plus dwa to pięć plus jeden sześć, równo sześć, czyli to nas także interesuje. Czyli mamy jeden, dwa i trzy, no i wszystkie tutaj możliwości, czyli możemy zamienić miejscami te dwa ostatnie wyniki, czyli jeden, trzy, dwa. Następnie zacznijmy od dwójki, czyli może być dwa, jeden, trzy oraz dwa, trzy, jeden. No i jeszcze od trójki, czyli może być trzy, jeden, dwa i może być trzy, dwa oraz jeden. Następnie może zdarzyć się tak, że na każdej z kostek, czy w każdym rzucie pojawią się dwa oczka. No i wtedy mamy możliwość dwa, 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 no bo ta suma tych, tej liczby oczek dwa plus dwa plus dwa to jest sześć, czyli również nam pasuje. Co tu jeszcze można byłoby zapisać? Można także mieć dwa, dwa oraz jeden. dwa plus dwa to cztery plus jeden pięć. pięć jest mniejsze niż sześć. No to mamy tak dwa, dwa, jeden oraz dwa, jeden, dwa. No i jeszcze może być jeden, dwa oraz dwa. No i to będą wszystkie możliwości. Ile ich mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dwanaście, piętnaście, osiemnaście, aż dwadzieścia. No i spójrzmy na ostatnią część tego zadania. Tutaj nas interesuje, żeby iloczyn, czyli mnożenie, żeby wynik takiego mnożenia był dokładnie równy trzydzieści sześć. No oczywiście cały czas rzucamy kostkami, więc bierzemy pod uwagę tylko tę liczbę oczek, która może się na kostce pojawić, czyli jeden, dwa, trzy, cztery, pięć oraz sześć.
Czyli żeby ten iloczyn był równy trzydzieści sześć, możemy pomnożyć przez siebie dwie szóstki oraz jedynkę. sześć razy sześć trzydzieści sześć razy jeden trzydzieści sześć. Ale może być tak, że mamy trzy razy dwa razy sześć. trzy razy dwa to sześć, sześć razy sześć trzydzieści sześć. No i jeszcze ewentualnie trzy razy trzy razy cztery, bo trzy razy trzy to dziewięć, dziewięć razy cztery to trzydzieści sześć. No to rozpiszmy sobie ten przypadek, że mamy dwie szóstki i jedynkę. Czyli może się okazać, że w dwóch pierwszych rzutach mamy szóstki, a w trzecim jedynkę. Ale może być także taki przypadek, że mamy sześć, jeden, sześć, ewentualnie jeden, sześć oraz sześć. To będzie wynik pierwszego, drugiego, trzeciego rzutu. jeden razy sześć razy sześć to oczywiście trzydzieści sześć, wszystko się zgadza. Ten przypadek rozpatrzmy. Mamy trzy, dwa oraz sześć, czyli najpierw zamienimy miejscami te dwa wyniki, czyli mamy trzy, sześć, dwa. Następnie zaczynamy od dwójki, czyli dwa, trzy, sześć. Zamieniamy miejscami, czyli dwa, sześć, trzy. No i jeszcze zacznijmy sobie od szóstki, czyli sześć, trzy, dwa oraz sześć, dwa, trzy. No i to będą wszystkie możliwości dla trójki, dwójki i szóstki. No to teraz spójrzmy trzy, trzy oraz cztery. No to trzy, trzy, cztery, ewentualnie cztery, trzy, trzy. No i jeszcze mogłoby być cztery, a cztery już nie, trzy, cztery, trzy mogłoby jeszcze być w ten sposób. No i to będą wszystkie zdarzenia sprzyjające. Tu mamy ich trzy, sześć, dwanaście.